Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Poznacie ich po ich owocach. Czy zbiera się winogrona z ciernia albo z ostu figi? Tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo wydać złych owoców, ani złe drzewo wydać dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień wrzucone. A więc poznacie ich po ich owocach. Ta dzisiejsza Ewangelia, tak można powiedzieć, ma w sobie takie rysy bajkowe, bo słyszymy dzisiaj o owczej skórze i o drapieżnym wilku. Przypominamy sobie nasze dzieciństwo, przypominamy sobie przepiękne bajki, ale ta Ewangelia nie jest bajką, bo to przecież jest o nas. Jest w nas dużo z owcy i jest w nas dużo z wilka. Jesteśmy łagodni, subtelni, delikatni. Bardzo często chcemy takimi być i chcemy, by tak nas traktowano. Ale jesteśmy także drapieżni, porywczy. Jesteśmy jak wilki. Nawet mówimy, człowiek człowiekowi wilkiem jest. I w tej Ewangelii jest też o tym, żeby przylgnąć do Pana, by wydać dobre owoce w swoim życiu. W tej Ewangelii jest o tym, by pozwolić wziąć się na ramiona przez dobrego pasterza i przylgnąć do jego serca, wsłuchać się, jak to serce bije. I w tej Ewangelii jest też, żeby dać się oswoić przez Mistrza z Nazaretu.
Oddajmy dzisiaj Jezusowi to, co w nas z owcy, naszą łagodność, miłosierdzie, to wszystko, co w nas delikatne i subtelne. Ale oddajmy Mu także to, co w nas porywcze, co w nas nędzne i słabe, co w nas drapieżne. Oddajmy Mu to, co jest naszym grzechem i pozwólmy Mu się oswoić. Pozwólmy, by Jego miłosierdzie nas przeniknęło i by ono nas odnowiło. Kiedy przyjdziemy do Pana Jezusa jako owce i jako wilki i pozwolimy Mu działać w naszym życiu, wydamy dobre owoce. Prowadź nas, Panie, na zielone pastwiska. Daj nam, byśmy przylgnęli do Ciebie i od Ciebie uczyli się żyć. Pozdrawiam Was dzisiaj z Żarnowca, z klasztoru sióstr benedyktynek. Niech czas wakacyjny będzie czasem powrotu do Jezusa, czasem odnowienia serca. Bądź dobrą owcą, która szuka zielonych pastwisk przy pasterzu. A jeśli więcej w tobie z wilka, to podejdź do niego i pozwól mu, by swoją przebitą dłoń położył na twojej głowie i się uspokój przed nim. Zrzuć na niego swą troskę. Pozwól, by cię głaskał. Dobrych wakacji. Szczęść Boże.